Artykuł Co to jest miażdżyca i jak jej zapobiegać na kanale Marka Domagały Łańcuch Życia. <clears throat> Aby Twój organizm mógł zdrowo funkcjonować, potrzebujesz prawdziwego odkurzacza, by pozbyć się złogów, jakie powstają z biegiem lat w Twoich żyłach. Zaklejone złogami wapniowymi, jak i cholesterolem, żyły pracują coraz gorzej dla naszego organizmu niż nie odżywiają tak naszego organizmu. Niedotlenieniem dostatecznie. <clears throat> Główną przyczyną winowajcą najczęstszych zgonów <clears throat> wskazują miażdżycę, a obok niej złogi żylne blokujące żyły oraz tętnice. Każdy z nas słyszał już o cholesterolu, jaki to jest B. Wielu z nas bada go sobie, aby walczyć z miażdżycą, przypisują wszelkiego rodzaju leki na jego zbicie, ufając firmom farmaceutycznym o słuszności takiego leczenia. Jednak takie leki, jak wiele ludzi na tym świecie zauważyło, wcale nie działają tak jak trzeba, a skutki uboczne ich przyjmowania są bardzo poważne. Statyny. Tak, ale może to celowe działanie firm farmaceutycznych, przecież będą mieli kolejnego klienta na kolejne leki i na kolejne lata. Zatem jak się leczyć i jak zabezpieczać przed zatorami w żyłach? Trzeba zmienić myślenie o cholesterolu. On nie jest taki zły. Cholesterol jest nam potrzebny. Badania wykazały, że na ataki serca zapadają zarówno osoby z wysokim, jak i niskim poziomem cholesterolu, a nawet osoby z jego mniejszym poziomem częściej umierają. Zatem co jest przyczyną zgonów? Na to pytanie odpowiem za chwilę. <clears throat> Należy najpierw wytłumaczyć, jak zbudowane są ścianki wyścielone warstwą komórek nabłonkowych, które antykoagulant wytwarzają, czyli substancję antyzakrzepową. Dzięki tej substancji krew płynie w tętnicach, nie tworząc zakrzepów. Oczywiście, jeśli żyła tętnica jest zdrowa i nieuszkodzona. Tu powoli dochodzimy do tego, co niszczy komórki nabłonkowe tętnic. <clears throat> Palaczom powinno się ciepło zrobić. Palenie jest głównym przyczyną, niewłaściwa dieta, brak ruchu, siedzący tryb. Komórki w ten sposób niszczone, naprawdę każda inna rana na ciele w postaci strupa. Po nim dochodzi do naprawy, jednak zwykle pozostaje ślad. W przypadku tętnicy będzie podobnie. W miejscu zniszczenia nabłonka powstaje skrzep z przepływających płytek, które łączą się i przylegają do ścianek i ten proces nazywamy koagulacją. <clears throat> Naprawa tętnicy jednak niesie pewne niebezpieczeństwo. Naprawiona ściana grubieje, staje się twardsza, powstaje w niej blaszka miażdżycowa składająca się z tłuszczu, żelaza, miedzi, wapnia oraz cholesterolu. Blaszka, wypełniając część tętnicy, tworzy czop <clears throat> miażdżyca tętnicy.
No, niestety oprócz wymienionych wyżej czynników biorących udział w niszczeniu nabłonka, czyli tworzeniu blaszek miażdżycowych, mamy jeszcze jednego winowajcę. Nie wiadomo, dlaczego lekarze nie wspominają.
Umocnij je w sercach naszych i wznieść przed obliczem Boga w Trójcy Świętej jedynego.
Jerzy Zięba już dawno o tym mówił, o homocysteinie i mowa o homocysteinie, <clears throat> która również prowadzi do niszczenia nabłonka i pomaga cholesterolowi przykleić się do ścianek tętnic. Trzymana w ryzach prowadzi do sytuacji, gdzie wysoki poziom cholesterolu nie jest dla nas niebezpieczny. Natomiast, czyli zamiast szkodliwych, toksycznych leków na zbienie cholesterolu należy zbadać homocysteinę i obniżyć jej poziom domowymi sposobami. Czyli dieta niskobiałkowa, zwłaszcza białek zwierzęcych, połowę dawki jemy, witaminę B12 jemy, która robi przemiany homocysteiny na bardziej potrzebne dla organizmu aminokwasy pokrewne, czyli cystynę i metioninę. Obniżyć jej poziom domowy, tak. Statyny, będzie to dobry temat przeze mnie opisany. Jest to potężny, warty miliardy dolarów projekt, no i dlatego nam to się wciska. <clears throat> Głównym składnikiem jest monakolina K, która jest głównym atutem drożdży czerwonego ryżu, mikrogrzyb, który rośnie na ryżu, przede wszystkim na syntezę cholesterolu. Monakolina jest fitostatyną naturalną dla was, pochodzącą z czerwonego ryżu poddanego fermentacji grzybem Monascus purpureus. Ale wracając do homocysteiny. Jej wysoki poziom uszkadza naczynia krwionośne, prowadzi do stanów zapalnych, nowotworów, zaburzenia krzepliwości, długotrwałe oddziaływanie jej na układ prowadzi do miażdżycy, zwiększa. Zatem każdemu z nas powinno tak do 10 milimoli na litr. No tu pan ktoś poleca, autor poleca witaminę B4, B6, pirydoksynę, tak, B9, B12, suplementacja B7, biotyna, witamina H inaczej, która też bierze udział w metabolizmie białek i tłuszczów.
No i wszystko fajnie, tylko że ta miażdżyca to powstaje z powodu zakwaszenia organizmu głównie. No i tej homocysteiny, czyli przebiałkowania diety i niedoborów tych witamin no, najpotrzebniejszych do przemian właśnie, bo no, homocysteina okrutnie uszkadza, po prostu ona jest zwalczana z urzędu przez nasz organizm, no i powstają te blizny nieszczęsne, mikrouszkodzenia, które właśnie no, potem powodują, że one są naprawiane, proces naprawczy jest bardzo nieudolny i właśnie wtedy wątroba produkuje nadmiernie ten cholesterol. To już jak gdyby moje tu konkluzje są na ten temat. Ale wracając do tego zakwaszenia, no to zakwaszenie powoduje to, co mówił doktor Jaśkowski, że ładunek krwinek i naczyń, czyli tego wewnętrznego nabłonka naczyń krwionośnych, powinien być ten sam. Natomiast jeśli mamy zakwaszony dietą organizm, czyli przecukrowany, przewęglowodanowany, za dużo węgli, za dużo po prostu zakwaszających substancji, a mniej, za mało warzyw, które są naprawdę chemią naszpikowane. Ja się nie dziwię ludziom, że unikają tych warzyw, bo tam jest najwięcej chemii, tam jest największe zagrożenie. Niemniej one nie zakwaszają te warzywa. No i dlatego węglowodany, czyli ziemniaczki, kluseczki, chlebeczek, cukierek, wszystko słodkie, ciasteczka.